Rozmawiałem z Bianką chwilkę wcześniej po to, aby dowiedzieć się czegoś ciekawego o niej. Dowiedziałem się jedną zasadniczą rzecz, że w zasadzie nie pracowała dotychczas wyłącznie na jednym kontynencie. Jest to Australia i mam taką teorię, że to pewnie wynika z tego, że po prostu do góry nogami się ciężko pracuje. Czy to prawda? Może opowie o tym sama. Natomiast ja bardzo serdecznie, Bianka, zapraszam cię na scenę, oddaję ci mikrofon i wielkie brawa!
Dziękuję bardzo za to fajne intro. Ja bym chciała zacząć od tego, żeby wam zadać parę pytań, jeśli mogę. Czy ktoś z was pracował kiedyś zdalnie? Jeden dzień, 2 dni, może miesiąc, okej? Okej, no super, super. Czy ktoś z was pracował zdalnie przez jakiś dłuższy okres czasu, na przykład przez miesiąc albo przez rok? Jedna. Okej. <gasps> Jest was dużo, ale fajnie. <laughs> A czy kto z was uważa, że w przyszłości większość firm będzie działała na zasadzie rozproszonych zespołów po całym świecie? Tak, moi ludzie? <laughs> Super, fajnie. No to zaraz teraz wytłumaczę, dlaczego ja tutaj w ogóle stoję i dlaczego tutaj mówię o tym, jak pracować jako digital nomad i jak pracować w rozproszonych zespołach. Ja pracuję głównie właściwie w startupach technologicznych albo w firmach technologicznych już trochę większych. I właściwie nie mam stałego miejsca zamieszkania już od 6 lat. Mieszkam czasami w Ameryce Południowej, czasami jestem w Stanach, mieszkam już w wielu państwach w Europie, ale niezależnie od tego pracuję właściwie głównie dla jakiejś jednej firmy. Od 2 lat pracuję dla firmy, która się nazywa Travis CI, która jest całkiem rozproszonym zespołem. Jest nas około 50 osób, 13 różnych narodowości, 11 różnych języków ojczystych, także taki dość nietypowy zespół. No i dlatego dzisiaj chciałabym wam o tym trochę powiedzieć, co się przez te 6 lat jako digital nomad nauczyłam o tym, jak pracować zdalnie, jak się nauczyłam o tym, że tak to digital nomad co prawda brzmi tak świetnie, rewelacyjnie i tak dalej, ale mimo wszystko łączy się z wieloma różnymi wyzwaniami i jak potem wam podam parę metod, które używam ja osobiście i jak radzimy sobie w Travis CI w zespole z tym, żeby lepiej współpracować. To pierwsze wyzwanie to są, ja tu zasłaniam chyba? Pierwsze wyzwanie to są różnice czasowe. Niektórzy w Travisie pracują gdzieś w Stanach, inni gdzieś w Europie i często się zdarza tak, że rozmijamy się. No i to jest jednak duże wyzwanie, bo jak efektywnie pracować, jeśli nie jesteśmy w jednym biurze, nie jesteśmy w jednym miejscu, nie można czegoś rozwiązać od razu szybko. To jest na pewno wyzwanie. Drugie, no to też trochę z tym związane, bo koordynacja projektów.
Jak się buduje jakiś produkt, to często zdarzają się rzeczy takie trochę nieprzewidziane, trochę ad hoc. Jak rozwiązywać niektóre rzeczy, jeśli właśnie nie można od razu się kogoś o coś zapytać. To im więcej piszemy, no tym więcej się bardziej wszystko opóźnia. No i ta efektywność pracy też trochę jest inna niż w zespole, który pracuje z jednego biura. Brak bezpośredniego kontaktu z zespołem. Ja osobiście mam takie doświadczenie, że jak znam lepiej tą osobę, z którą pracuję, to właśnie, jeśli ją znam, to lepiej z nią pracuję, prawda? Jeśli tego drugiego człowieka nie do końca mogę wyczuć, nie do końca wiem, jak ta osoba lubi pracować, no to to troszeczkę utrudnia. Czwarte wyzwanie to jest kultura organizacji. No, kultura organizacji to jest jakby takie wspólne, wyznawanie wspólnych jakichś wartości, żeby wiedzieć, jak się zachowywać, jakie zachowania są pożądane, a jakie może lepiej nie. No i jak poznać taką kulturę organizacji rzeczywiście dogłębnie, jak się jest powiedzmy nowym pracownikiem i jak ją współtworzyć, jeśli każdy, że tak powiem, jest w swoim gdzieś domu, w jakimś innym miejscu. No i ostatnie wyzwanie, o którym chciałabym wspomnieć, to są takie zwykłe nieporozumienia, do których dochodzi nawet jak się jest w jednym biurze, ale tym bardziej jak się jest w różnych miejscach, w różnych częściach świata, jak się jeszcze pochodzi z różnych kultur, jak się mówi w innych językach. Także to jest coś, co się na pewno w którymś momencie stanie. Pytanie, kiedy i jak sobie z tym poradzimy. No to teraz te narzędzia, te sposoby, które możemy używać na to, żeby lepiej razem współpracować, żeby właśnie tworzyć fajne projekty, fajne firmy. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby ten system komunikacji asynchronicznej, bo niestety nie możemy zawsze być wszyscy równocześnie rozmawiać, był przejrzysty. Czy ktoś używa Google Drive, czy Dropbox, czy Slack, czy jakiegoś innego messengera, czy Asana. Właściwie z mojego doświadczenia to nie jest do końca ważne. Ważne jest to, żeby stworzyć system, w którym każdy wie dokładnie, gdzie może sięgnąć po jakieś informacje i jak najlepiej poznać jakiś temat, do którego się chce zagłębić. Drugie to jest przejrzystość i łatwość dostępu do różnych informacji. I tutaj też mam na myśli jakieś wewnętrzne informacje. Tu jest jednego, dam screenshota, trochę nie widać. No nieważne.
Jak my sobie radzimy z tymi informacjami? Mamy wewnętrzny system dokumentacji, która w ogóle wygląda tak samo jak nasza dokumentacja dla użytkowników, jak wygląda produkt. Tak samo <laughs> mamy zbudowaną dokumentację dla pracowników, i gdzie można się dowiedzieć, jakie są policies, guidelines i też mamy wewnętrznego bloga, na którym każdy może się podzielić jakimiś doświadczeniami z konferencji albo z jakiegoś innego wydarzenia, albo i wszyscy też współpracują ze sobą, żeby tworzyć tą wewnętrzną dokumentację. Zdalna integracja też z mojej perspektywy jest bardzo ważna, żeby mimo to, że jesteśmy na różnych kontynentach, w różnych miejscach, żeby i tak się poznać. Także każdy może sobie tworzyć dowolne kanały na Slacku, jeśli jest zainteresowany kotami, psami, nauką języka hiszpańskiego czy futbolem, cokolwiek można otworzyć i stworzyć małą community wewnątrz organizacji. Ale też mamy takiego fajnego bota, który co 2 tygodnie losowo wybiera osobę i sugeruje, żeby umówić się na wirtualną kawę. Adekwatna komunikacja, tu mam na myśli to, że jeśli ta komunikacja jest asynchroniczna, jeśli głównie do siebie piszemy, to często jakby umyka ta sfera, co masz na myśli, co mi chcesz powiedzieć, prawda? Słowa nie wnoszą całego sensu jakiegoś, tego, co chcemy przekazać, prawda? Jest mowa ciała i dlatego jeśli tylko piszemy przez Slack, to troszeczkę to zanika, dlatego naszym sposobem są emojis, których mamy bardzo dużo. Nasz chyba zasób custom emojis to chyba jest 200 albo coś w tym stylu. W każdym razie na każdą okazję coś jest. No i to jest bardzo ważne, żeby dokładnie powiedzieć to, wyrazić w słowach to, co zazwyczaj by można było wyrazić w jakimś zachowaniu, na przykład pat on the back albo coś w tym stylu, żeby to jednak powiedzieć dosłownie. Dla mnie osobiście też jest bardzo ważne miejsce pracy, takie fizyczne miejsce pracy. Ja na przykład nie zawsze potrafię pracować z domu, dlatego pracuję z coworkingów, czy gdziekolwiek jestem na jakimkolwiek kontynencie, to gdzieś szukam właśnie miejsca zamieszkania, żeby było blisko do coworkinga, bo wiem, że ja jestem produktywna w jednak takim środowisku, no, biurowym. Także, ale to każdy, najfajniejsze jest to, że każdy w naszej firmie może sobie wybrać, co pomaga mu w tej produktywności.
No i ostatnie już empatia i nie mam na myśli tylko takiej codziennej empatii, no tak, wiem, jak się czujesz, tylko takie aktywne, aktywne słuchanie drugiego człowieka i zastanowienie się nad tym, okej, dlaczego ty mówisz to tak, a nie inaczej, co masz na myśli, co mi chcesz przekazać. Jednak i to jest, no wiadomo, empatia jest ważna w każdej sytuacji, ale myślę, że w rozproszonych zespołach to jest niesamowicie ważne. Jeszcze bym chciała o paru efektach powiedzieć, efektach ubocznych rozproszonych zespołów, a mianowicie różnorodność. Przynajmniej dla mnie to jest niesamowite pracować w firmie, która ma tak zróżnicowany zespół i kulturowo, i pod każdym właściwie aspektem. To tworzy niesamowite miejsce pracy. Ja bardzo chętnie dla takich firm pracuję. Wolność wyboru i to też mam, no z jednej strony właśnie ja sobie mogę wybierać, czy chcę mieszkać w tym miesiącu w Argentynie, czy w Chile, czy w Stanach, czy w Polsce. To jest świetne oczywiście, ale dla mnie też jest dużo ważniejsze to, że mogę sobie dowolnie wybrać zawód, niezależnie od tego, czy ta firma, czy ta praca, którą chcę znaleźć, jest w obrębu godziny dojazdu do tej pracy. To jakby nie jest moim, nie muszę myśleć, okej, gdzie mi blisko, tylko okej, jaki zawód rzeczywiście chcę wykonywać, a miejsce jest drugorzędne. No to już jest kwestia do dyskusji, ale moim zdaniem różnorodne zespoły, rozproszone zespoły, które właśnie też są różnorodne, są jednak bardziej innowacyjne przez to bogactwo różnych perspektyw, różnych opinii. No i takie pytanie na koniec. Czy przyszłość pracy jest zdalna? No wiadomo, że patrzyłam się tam na różne badania i opinie i tak dalej. Jest dużo więcej freelancerów teraz, rzeczywiście dużo ludzi pracuje zdalnie i ten trend dalej będzie szedł do góry. No ale pytanie, w jaki sposób my to zbudujemy i jaki będzie cel budowania tych rozproszonych zespołów i pozwalania ludziom pracować zdalnie. Jeśli to będzie tylko dla firm pod takim pryzmatem zysku i że tak powiem, okej, bo jest tanio, nie musimy płacić za biuro, nie musimy płacić za to, za to, to po prostu zatrudnimy wszystkich zdalnie, no to to nie wyjdzie. To musi być naprawdę dobrze zaplanowany system komunikacji, system tworzenia zdalnych firm, rozproszonych zespołów, żeby to odniosło sukces. To tyle. Dziękuję.